Cześć wszystkim, Moto Mario z tej strony. Słuchajcie, miałem okazję pojeździć świetnym sprzęcikiem ostatnio. Mianowicie byłem w Suzuki Piaseczno i mogłem pośmigać i pośmigałem Suzuki S V sześćset pięćdziesiąt, tym najnowszym modelem z dwa, na dwa tysiące szesnasty rok. Zanim Wam powiem o swoich wrażeniach z jazdy, to muszę Wam powiedzieć, że Suzuki bardzo fajnie się przy-, przygotowało i mają już wszystkie maszyny testowe, które można kupić w salonie u nich. Co jest naprawdę bardzo fajną sprawą, ponieważ no w ostatnim teście wspominałem, że troszkę tam te firmy, że tak powiem, przykulały pod tym względem i Honda tylko bardzo fajnie tutaj, e, ogarnia temat i ma jak gdyby te wszystkie maszyny, e, które mm, sprzedaje, tak czy prawie wszystkie, mm, jako maszyny testowe i można je najpierw przetestować, sprawdzić i, e, ogarnąć temat przed zakupem. Ale przyznam, że Suzuki już jakiś właśnie chyba z miesiąc temu, e, Suzuki Piaseczno ogarnęło sprawę, mają naprawdę bardzo dużo maszyn i mają nawet, słuchajcie, maszynę, e, mają Suzuki D R crossowe, D R Z bodajże czterysta, e, tylko jest to wersja bez homologacji, tak? Także trzeba przyjechać i też można ją wypożyczyć, tylko tutaj już wypożyczyć tak na, em, dłuższy czas powiedzmy, tak? Na kilka dni. I w-, trzeba no swoim transportem jakimś, tak, przyjechać z jakąś, e, paką, e, przyczepką i wtedy można ogarnąć temacik, ale można, jest taka opcja, tak, co jest bardzo ciekawe, bo generalnie nie spotkałem się w innych salonach, żeby można było niehomologowaną maszynę wypożyczyć sobie, e, i ją przetestować, co jest takim no, e, ewenementem. Także bardzo fajnie z ich strony. No i muszę przyznać, że będę tak atakował teraz, bo mm, teraz ogarnąłem S V-eczkę i w następnym razem będę chciał uderzyć w Suzuki G S X tysiąc, czyli w tego nowego, dużego Nakedzika. I zobaczymy, jak to wyjdzie, tak? Także takie rzeczy. Ale wracając do S V-eczki sześćset pięćdziesiąt. Jakie moje wrażenia z jazdy? Muszę Wam powiedzieć od razu na dzień dobry, że jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony tym, tym sprzętem. Może nie do końca zaskoczony, ponieważ no, brałem pod uwagę, że, e, tak to już na pewno będzie sprzęt naprawdę, e, świetny i będzie to naprawdę gruba konkurencja dla głównie z tego, co właśnie tak no, mm, oglądając rynek, tak, to można powiedzieć, że jest to głównie konkurencja dla Yamahy M T zero siedem w tym momencie. E, i przyznam, że no, jest gruba konkurencja naprawdę, bo miałem okazję też jeździć Yamahą i jak dla mnie to no, muszę przyznać, że Suzuki wiedzie tutaj w tym momencie prym. Nie wiem, może dlatego, że jest też no, już nowszą maszyną w tym momencie, tak, to jest świeżak, który wyszedł w tym momencie, I ona w, tak w tym roku dopiero można kupić tą maszynę. Może dlatego, że jestem jednak tym fanem marki Suzuki, tak? I to może też robi jakąś różnicę, aczkolwiek tak czy tak, przyznam się wam, że lepiej mi się jeździło S V-ką niż M T zero siedem. Ale tak, to musicie pamiętać, że no tu akurat moja opinia może być troszkę, troszkę właśnie spaczona tym, że już przez kilka lat jeżdżę Suzuki, jestem fanem tej marki i jednak mogę przez taki pryzmat troszkę patrzeć właśnie tej mojej takiej nostalgii do tej marki, powiedzmy. Aczkolwiek no tak czy tak muszę przyznać, że naprawdę sprzęt jest bardzo dobry i naprawdę dla bardzo dużego grona odbiorców może, może uderzyć, bo, bo jest naprawdę kawał dobrej roboty. Ale spróbujmy za koleją, żeby o niczym nie zapomnieć. A więc tak, jeżeli chodzi o wygląd S V-eczki, to moim zdaniem jest on świetny. Naprawdę fajnie, bardzo nowocześnie teraz wygląda maszyna. Ma wąski bak, taką nowoczesną, fajną linię, jednocześnie jest to takie połączenie nowoczesności z klasyką, tak? Ponieważ ta linia też jest dość klasyczna. Pozycja za kierownicą też jest taka dość standardowa, nie jest taka jak w Yamaszce M T zero siedem, tak naprawdę bardzo blisko mamy tą kierownicę i tak dalej. Taka jest troszkę nietypowa ta pozycja za kierownicą. Tu ją mamy taką dość klasyczną, jak na typowym naked bike'u, a jednocześnie, no wiecie, to jest jednak kawał dobrej, świeżej, nowej roboty i wszystkie takie nowe rzeczy, które się pojawiły teraz, powiedzmy, tak, takie udogodnienia, chociażby właśnie ze względu na poprawę prowadzenia sprzętu, jego reakcję na gaz, na nie wiem, na reakcję silnika na niższych obrotach. To wszystko zostało poprawione i naprawdę czuć, że, że jest to naprawdę nowa, świeża maszyna, w która kosztowała sporo pracy właśnie tam inżynierów z Suzuki, z Hamamatsu i są, są tego naprawdę fajne efekty. Także właśnie pod względem takim wizualnym, ponieważ tak jak dużo osób wspomina, sam też o tym mówiłem, ta starsza wersja, szczególnie ta pierwsza, tak, ta na gaźnikach miała ten efekt takiego braku gdzieś tam, tam przy dole motocykla pod silnikiem, jakby czegoś tam nie było, jakby coś odpadło i trzeba by coś tam jeszcze dokręcić. To tu już nie ma tego efektu. Fajnie się to wszystko silnie wkomponowywuje w ramę. Motocykl robi wrażenie o wiele bardziej takiego smukłego. A jednocześnie jest właśnie ta nuta takiej klasyki. Bardzo fajne wychodzą też w ogóle sprzęty takie troszkę już skustomizowane przez Suzuki. Jest taka fajna wersja, gdzie tego tylnego siedzenia, tylnego siedzenia jak gdyby nie było. Jest takie fajne pocięte troszeczkę to siedzenie kierowcy, jest wydech Akrapowicza wpakowany i wygląda naprawdę bardzo, bardzo kozacko ten, ten sprzęcik, także, także jest naprawdę ok.
No, mi się w każdym bądź razie bardzo podoba, jest klasyka połączona z nowoczesnością i to jest coś, co mi akurat osobiście bardzo odpowiada. Jeżeli chodzi o silnik, to mamy tutaj standardowo oczywiście silnik widlasty V dwa, dziewięćdziesiąt stopni kąt rozchylenia cylindrów, pojemność no tam sześćset pięćdziesiąt. I tu jest ciekawy patent, ponieważ nie wiem do końca, jaka jest moc tego sprzętu i moment obrotowy. Szukałem na necie, jest z tym problem. Wskoczyłem oczywiście nawet jeszcze przed chwilą na stronę Suzuki Piaseczno i niestety nie udało mi się znaleźć w ogóle tych informacji. Gdzieś kiedyś na necie wyszperałem, że moc tego silnika to jest siedemdziesiąt sześć koni bodajże i obstawiam, że faktycznie tak to właśnie wygląda. Co do momentu obrotowego, to obstawiam, że to będzie w okolicach sześćdziesięciu ośmiu niutonometrów, czyli te parametry są bardzo, ale to bardzo podobne do Yamaha M T zero siedem. Sądzę tylko, że troszkę wcześniej może być dostępny ten moment, ponieważ tu już właśnie od dwóch tysięcy naprawdę mamy takiego porządnego, porządnego kopa. I właśnie tutaj chciałbym też o tym wspomnieć, ponieważ silniczek jest bardzo, ale to bardzo fajnie skomponowany pod względem osiągów i oddawania mocy, ponieważ najlepszy kop w tym sprzęcie jest między dwa tysiące a osiem. Prawda jest taka, że ten zakres obrotów jest najczęściej wykorzystywany w, przy takiej normalnej jeździe po ulicy. E, wiem sam tak z doświadczenia swojego. Jeżdżę Banditem sześćsetką, która lubi obroty i faktycznie w tym przedziale najczęściej się właśnie tak udaje. E, rzadko kiedy, nie wiem, wyskakuje gdzieś w okolicach dziesięciu tysięcy, ponieważ wiecie, no to jest troszkę przy takiej normalnej jeździe nie, nie ma takiej potrzeby, żeby aż tak bardzo piłować motocykl, a właściwie w tym zakresie między dwa a osiem bardzo często się poruszamy, tak? I tutaj naprawdę w tym zakresie sprzęt wymiata. Nie jest to tak, że no często gdzieś tam mówią producenci, chwalą się, że o tam już od samego dołu ładnie idzie i tak dalej. Tu naprawdę od dwóch tysięcy bardzo dobrze przyspiesza sprzęt. Przez te pierwsze powiedzmy do dwóch tysięcy trzeba delikatnie manetką, tak powiedzmy, nie wiem, wbijamy drugi bieg, mamy, zwalniamy gdzieś tam, tak, nie wiem, przy jakiejś hopce, przy śpiącym policjancie, czy podjeżdżając do zakrętu. Wychodzimy z zakrętu, dodajemy gazu, półtora tysiąca, troszkę ponad i od dwóch. Jak już się nam pojawi przy dwóch tysiącach, naprawdę możemy ostro odkręcić manetę i sprzęt poleci jak strzała. Co jest bardzo, ale to bardzo fajne, bardzo przydatne i jest taka, robi wrażenie takiej naprawdę bardzo dużej elastyczności przez to, ponieważ naprawdę nie musimy się dużo nawachlować biegamy. Zawsze biegami, zawsze mamy taką dość sporą właśnie moc i moment pod, pod manetką.
i nie musimy gdzieś tam zbijać dużo biegami. Sądzę, że nawet jak już chcemy ostro przyspieszyć, wystarczy jedno zbicie z biegu i rura. I y, powyżej ośmiu tysięcy czuć delikatny spadek. Znaczy to nie jest tak, że nie można tam kręcić, bo zaraz jest jakaś wielka dziura y, od ośmiu tysięcy, ale naprawdę czuć od razu, że przy tych ośmiu tysiącach łapie taką delikatną zadyszkę i nie ma sensu wchodzić wyżej. Tak naprawdę jeżeli chcemy ostro pogonić, wystarczy utrzymywać maszynę w, tak powiedzmy, w przedziale pięć osiem tysięcy i naprawdę jest bardzo, bardzo fajna, ostra jazda, ale jeżeli chcemy, też możemy pocisnąć do odcinki i tam na pewno nic mu się nie stanie, bo, bo też sobie spokojnie sprzęcik z tym poradzi. Tyle, że naprawdę do ośmiu tysięcy to załatwia w pełni temat, bo naprawdę sprzęt wtedy bardzo dobrze przyspiesza i sądzę, że też w tym przedziale właśnie ma takie dość fajne spalanie, ponieważ producent wspomina, iż spalanie powinno być na poziomie trzy i osiemdziesiąt pięć litra na sto kilometrów. Nie wiem, ile w tym prawdy, nie sprawdziłem szczerze mówiąc tego spalania, aczkolwiek no, sądzę, że naprawdę może być nieźle, ponieważ fałeczka jest właśnie chociażby ze względu na tą charakterystykę, że naprawdę nie trzeba jej tak piłować. Ona już bardzo dobrze sobie radzi na tych niższych, na tych najniższych obrotach już. To sądzę, że przy delikatnej jeździe naprawdę można dojść do takiego naprawdę fajnego wyniku w spalaniu. Jeżeli chodzi o V-Maxa, to obstawiam, no, że będzie w okolicach, tak, tam pewnie dwieście do dwieście dziesięć na godzinę, ale standardowo no, <clears throat> tego typu sprzęty to nie są sprzęty do szaleństw na autostradzie, tak, co tu dużo gadać, można, ale są lepsze sprzęty do takich rzeczy. To jest sprzęt, który będzie idealny na miasto i na takie wycieczki właśnie z niedużymi prędkościami. Za to na miasto ten sprzęt będzie po prostu idealny. Także nie ma co. Pod tym względem można go naprawdę bardzo, ale to bardzo polecić. Jeżeli chodzi o elastyczność, to tak jak wspominałem, no jest ona naprawdę dobra. Ja bym dał tutaj pod względem elastyczności spokojnie ósemeczkę, tak? Ósemeczkę bym dał na, na sto procent. Wiadomo, są sprzęty bardziej elastyczne, chociażby czterocylindrowe silniki takie, wiecie, z wyższą pojemnością, chociażby w, tak jak w tym sprzęcie, który będę chciał przetestować, G S X S tysiąc, to tam podobno elastyczność jest na mega kosmicznym poziomie, no i mam nadzieję, że będę mógł to sprawdzić, bo tam podobno już na szóstce można wjechać do miasta, zmniejszyć prędkość do czterdziestu na godzinę, odwinąć i elegancko pojechać bez szarpnięcia. Tu sądzę, że aż tak bardzo, powiedzmy, hardkorowo by nie było, ale naprawdę fajnie sobie sprzęt radzi i właśnie to, że już dobrze sobie radzi z tych niskich obrotów, no i można go naprawdę fajnie pokręcić do tych ośmiu tysięcy, tak, to naprawdę świetnie sobie radzi, to, to naprawdę Chwali się to i jest to coś, co bardzo fajnie wpływa na odczucie z jazdy tym sprzętem, na takie zaufanie do niego i, i taką przydatność, właśnie taki luz podczas jazdy, że nie musimy co chwila gdzieś tam szukać tej mocy na obrotach wyższych. Rzucamy bieg do dołu, w razie potrzeby odkręcamy i elegancko już od dwóch tysięcy obrotów, naprawdę od dwóch tysięcy już bardzo ładnie sprzęcik przyspiesza, tak? Także świetna sprawa. Jeżeli chodzi o dźwięk, no słuchajcie, piękna fałeczka z pięknym dźwiękiem nawet na tym wydechu stokowym. Jest naprawdę fajnie, wiadomo, no na akcesoryjnym na pewno będzie wymiatało, ale na tym stokowym też naprawdę można przez jakiś czas pojeździć, bo jest całkiem przyjemny dla ucha, co na pewno będziecie mogli okazję sprawdzić, bo wrzucę filmiki właśnie z tym dźwiękiem S V-eczki. Co sprzętu? Sprzęcik waży sto dziewięćdziesiąt pięć kilogramów bez A B S-u, z A B S-em sto dziewięćdziesiąt siedem i to już jest masa sprzętu gotowego do jazdy, czyli zalanego tak pod korek i solejem i tak dalej. Nie jest to tak mało jak Yamaszka. Yamaszka M T zero siedem jest sporo lżejsza, ale powiem Wam szczerze, że ta masa, to, że niby sprzęt jest cięższy, nawet od S V-ki tej, tej starszej o jakieś siedem kilogramów, to powiem Wam, że nie czuć tej masy w ogóle. Znaczy jest taki efekt stabilności bardziej. Faktycznie sprzęcik czuć, że, że jest troszkę cięższy niż poprzedni, poprzednie modele, ale jest to różnica nieduża, a poza tym konstrukcja motocykla, która jest tutaj świetnie zrobiona, powoduje to, że manewrowanie tym sprzętem, wyczucie go w zakręcie, przy zmianie kierunków, tak, manewrowanie motocyklem jest o wiele lepsze niż w poprzednich wersjach. Nie jeździłem tą wersją już na wtryskach od dwa tysiące trzeciego roku, ale w porównaniu do właśnie modelu tego pierwszego na gaźnikach jest naprawdę no, taki efekt, że motocykl jedzie tam, gdzie pomyślimy, tak? I, i naprawdę bardzo dobrze da się go wyczuć, więc tak, ta konstrukcja ramy tutaj już jest tak zrobiona, że naprawdę wymiata. To jednocześnie na prostych bardzo fajnie sprzęt się trzyma. Nie czuć jakiegoś takiego, takiej niepewności, tak, podczas prowadzenia, także kawał dobrej roboty. Hamulce mamy tutaj standardowo, tak, dwie tarcze z przodu, jedna z tyłu, czterotłoczkowe zaciski. Powiem Wam, że sprawują się świetnie. Kawał dobrej roboty, tak, jest, jest naprawdę, nie mam, nie mam w ogóle się czego przyśpie-, przyczepić. Mają bardzo fajny punkt zadziałania, są naprawdę mocne, tak, też tam sprawdziłem sobie w kilku miejscach i naprawdę, no nie ma się czego przyczepić.
Jest to naprawdę dobry, dobry kawał dobrej roboty i jest naprawdę ok. Tak, ja jeszcze mogę wam powiedzieć, że jeździłem wersją bodajże bez A B S-u i w ogóle mi to w niczym nie przeszkadzało. Wyczucie manetki, e, hamulca jest naprawdę bardzo dobre, jest, jest naprawdę ok. Koła tu mamy tak siedemnastocalowe, z przodu mamy sto dwadzieścia na siedemdziesiąt, a z tyłu mamy sto sześćdziesiąt na sześćdziesiąt. E, co do pozycji za kierownicą, to tak jak już wspominałem, e, moim zdaniem jest ona bardzo dobra. W sensie ja wsiadłem na motocykl i naprawdę od razu znalazłem sobie na nim miejsce. E, nie musiałem się nawet chwili tak naprawdę przyzwyczajać i nawet jak się przesiadłem na bandziora później, to przez chwilę musiałem się przyzwyczajać, bo tak, bo się jak gdyby już po takiej godzinnej jeździe tak się przyzwyczaiłem i tak mi wygodnie było na sprzęcie. Nie odczułem tego w ogóle, że jadę na nowym motocyklu, tak, z którym nie miałem przedtem kontaktu. Bardzo maszyna jest, tak jak wspominałem już wam przy modelu D L V Stromie sześćset pięćdziesiąt, że jest też takim sprzętem, który wzbudza takie właśnie zaufanie. Taki przyjazny jest bardzo, tak, siadamy na niego, mamy kilkadziesiąt minut jazdy i już się czujemy, jakbyśmy jeździli na tym sprzęcie z dwa lata. To jest naprawdę wielkim, wielkim plusem dla, dla tej nowej S V-eczki. Jeżeli chodzi o wiatr, no to cóż poradzić. Standardowo do stu dwudziestu, spoko, powyżej będzie walka z wiatrem, no bo naked to naked. Co do sprzęgła, jest ono normalne, w sensie na cięgno, nie jest hydrauliczne i chodzi, od razu wam powiem, bardzo, ale to bardzo delikatnie. No, uwierzcie mi na słowo, jest pod tym względem super, tak? Tu może akurat był też bardzo fajnie jakoś nasmarowany ten układ i tak dalej, nie wiem. Wiem, że było naprawdę baja, tak? Nie czuć w ogóle, jak gdyby nie, nie czuć siły, która jest potrzebna do tego, tak? Bo naciskamy to sprzęgło tak powiedzmy bezwiednie praktycznie. Robimy to, ale nie czujemy, że trzeba do tego użyć jakiejś siły. A jednocześnie wyczucie, tak, przy puszczaniu sprzęgła też jest bardzo dobre. No sprzęt mi zgasł raz i to też tak jakoś bardziej z przypadku powiedzmy gdzieś tam w jednym momencie, ale poza tym to naprawdę bardzo fajnie. Jest świetnie, świetnie to wykonane. Mm, i wcale nie potrzeba było tak tutaj robić tego sprzęgła hydraulicznego, bo to się bardzo świetnie sprawdza. Dodam wam jeszcze, że jest tutaj taki system łatwego startu dla osób, które właśnie rozpoczynają zabawę z jednośladami, który pomaga w tym, żeby właśnie na motocykl nie gasł przy jakichś takich, e, powiedzmy, żeby nam nie gasł przy ruszaniu, tak? Jeżeli nie mamy jeszcze tego wyczucia, to wiadomo, że jeszcze przy takich sprzętach właśnie fałkach, tak, które lubią mocno, które lubią mocno ruszyć z dołu, to może być troszkę uciążliwe, a ten sprzęt naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze działa. Szczerze mówiąc, to nie wiem, czy mi faktycznie zga-, a nie, zgasł, zgasł, przepraszam. Tu jeszcze taka mała dygresja wam jeszcze dorzucę, że Miałem sytuację, w której mi sprzęcik zgasł na moment i to stojąc po prostu mm, gdzieś na światłach i tak delikatnie sobie tak przygazowując sprzęta. Przegazowałem go dwa razy i nagle zgasł. Potem to już się nie powtórzyło, nie wiem, chwilowa anomalia, nie czepiam się, nie wnikam, było to jednorazowe. Możliwe, że było związane to z tym, że był tam jakiś e, błąd. Nie wiem, nie ruszyli tego w serwisie, nie chciało im się, nie mam pojęcia, nie wnikam w to, to jest sprzęt testowy, więc pamiętajmy, że on jest w wielu rękach i, i coś tam się mogło gdzieś zadziać, powiedzmy. Aczkolwiek z tym check engine'em ja nie czułem żadnej różnicy w jeździe, oprócz tego jednego elementu, czyli tego, że zgasł mi gdzieś tam, jak tak delikatnie go sobie przygazowałem. Potem to już się nie powtarzało. Wracając do tematu, biegi wchodzą tutaj bardzo dobrze, nie ma problemu ze znalezieniem luzu. Świetna robota, bardzo dobre wyczucie wbijania tych biegów, więc jest naprawdę, naprawdę super. Siedzonko mamy tutaj bardzo wygodne. Z tyłu jest takie delikatne podparcie. Nie jest ono takie jak w tych starszych S V-kach, gdzie były te siedzenia dzielone, tak jak w tej pierwszej chociażby S V C, ale naprawdę czuć takie podparcie i jest naprawdę ok, jest naprawdę wygodnie i nie ma czego się przyczepić. Obsługa sprzętu jest banalnie prosta. Ten system, o którym mówiłem, jest tam wgrany jak gdyby chyba na stałe. Nie ma żadnych map zapłonu i tak dalej. Standardzik, stacyjka, włączamy sprzęta, wbijamy bieg i rura do przodu. Lustereczka są fajne, ładnie wyglądają, dużo w nich widać, łatwo je można sobie ustawić dla siebie, także spełniają świetnie swoje zadanie. I teraz takie pytanko, komu mógłbym polecić ten sprzęt? Na pewno mogę go polecić osobom, które... Na pewno mogę polecić go osobom, które będą nim śmigały po mieście, ponieważ do przeciskania w korkach ten sprzęt jest super, ponieważ do przeciskania w korkach ten sprzęt jest naprawdę super, idealny na miasto, po prostu idealny na miasto. Moment obrotowy dostępny z dołu, elastyczny silnik, wąski, wąska talia motocykla, takiego konstrukcja, która jest naprawdę idealna tak do przeciskania się między samochodami. Także jest to genialny sprzęt dla osób, które będą nim jeździły po mieście. Sądzę, że osoby, które będą chciały się wybierać tak no na jakieś dłuższe trasy, też nie będą narzekały, ponieważ sprzęt jest naprawdę wygodny, jest wygodna pozycja za kierownicą, jest taki no niemęczący sprzęt, tak? Wbijamy, jest, wbijamy tak szósteczkę, rozpędzamy się do stu dwudziestu i naprawdę spokojnie możemy sobie lecieć.
Wibracje w tym sprzęcie są naprawdę niewielkie, więc no ciężko czegokolwiek się przyczepić. Tak, no jeżdżąc S V-ką z silnikiem V dwa, mogę wam jeszcze powiedzieć, że mogę wam jeszcze powiedzieć, że mniejsze odczuwałem wibracje na S V C niż w swoim bandziorze. Także naprawdę no, popracowali chłopaki nad tym silnikiem i jego taką właśnie, taką, takimi odczuciami związanymi z jazdą. I no, wibracje są naprawdę minimalne, musicie mu wierzyć na słowo, a najlepiej to po prostu sprawdzić samemu. Jest naprawdę super. I właśnie te wibracje w skali, wibracje w skali jeden do dziesięciu mogę dać spokojnie, powiem wam szczerze, dziewiąteczkę, bo jest naprawdę, naprawdę super. Komu bym jeszcze polecił sprzęcik z tej okazji? Osobom, które zaczynają zabawę z jednośladami. Jeżeli ktoś zrobił prawo jazdy, naprawdę spokojnie może atakować ten sprzęcik. Mam wrażenie, że pod tym względem jest on po prostu zestrojony jak gdyby, tak? Jego charakterystyka silnika i tak dalej, która jest naprawdę mocna, taka z dołu mamy porządnego kopa, naprawdę sprzęt bardzo fajnie przyspiesza, ale jednocześnie robi to z taką jak gdyby delikatnością, z taką gracją, która powoduje, że mamy bardzo duże zaufanie do tego. Nawet jak przyspieszamy naprawdę ostro, to cały czas czujemy pełną kontrolę na, motocy-, na motocyklu i to jest naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna sprawa. I dla osób, które zaczynają właśnie zabawę z motocyklami, to ta, to wyczucie sprzętu, tak? Taka, taka jego przyjazność jest naprawdę bardzo ważną rzeczą i jeżeli komuś się ten sprzęt podoba, lubi fałki i jednocześnie, jednocześnie zaczyna zabawę z motocyklami, chciałby coś, co wystarczy mu na kilka sezonów, będzie mu sprawiało dużo frajdy, a jednocześnie no nie będzie jakieś mega wymagające na początek, to ten sprzęt jest naprawdę dla takich osób. Tym bardziej, że cena tego sprzętu jest też naprawdę bardzo, bardzo dobra. Jest to dwadzieścia siedem tysięcy czterysta złotych bodajże. Coś takiego, ponad dwadzieścia siedem tysięcy. I no nie jest to wygórowana cena, tak? Za Yamaszkę właśnie tak, też z A B S-em, te nowsze wersje też zapłacimy coś w tych okolicach, tak? To różnica będzie minimalna. Także jest, jest naprawdę ok. Tylko polecić ten sprzęcik, tylko polecić, bo jest to naprawdę kawał porządnej i dobrej roboty i, i nie ma się czego przyczepić tutaj przy tym motocyklu. Dodam wam jeszcze tylko, że zegary w S V C, tutaj mamy już typowo tak LEDowy wyświetlacz, są bardzo fajnie zrobione, ma dużo informacji, tak, chociażby mamy zapięty bieg i tak dalej. I jest bardzo czytelny. Naprawdę dużo w nim widać, jest w fajnym miejscu umiejscowionym, takim, że nie trzeba, że tak powiem, szukać tego wyświetlacza i informacji na nim, także też, też bardzo fajnie ogarnięty temat i naprawdę jest, jest ok. Sądzę, że pod tym względem też bije troszeczkę Yamaha M T zero siedem, ponieważ tam ten wyświetlacz taki, no jak dla mnie był troszkę za mało czytelny, jego umiejscowienie takie blisko baku powodowało, żeby czasem coś zerknąć na niego, trzeba było dość mocno głową do dołu, tak, zerkać, żeby zobaczyć, co tam jest na tym wyświetlaczu. Tu tego efektu nie ma. No i mam wrażenie, że te, te najważniejsze informacje są jak gdyby większe, takie bardziej czytelne po prostu. Także tak to wygląda. Także na chwilę obecną S V-eczkę naprawdę mogę polecić praktycznie każdemu, także osobom, które właśnie wracają tak po latach do motocyklizmu. I sądzę, że osoby, które szukają takiego typowego wozidełka do pracy, ale takiego, które im da jednak troszkę więcej frajdy z jazdy niż chociażby tak jakiś skuterek sto dwadzieścia pięć, który też, nie powiem, może być fajny, ale czasami jest tak, że po prostu potrzebuje ktoś więcej wrażeń z jazdy, tak? To ten sprzęt będzie naprawdę bardzo dobry dla takich osób, chociażby właśnie ze względu na tą elastyczność, przyjazność, niskie spalanie, pewność za kierownicą i masę, masę jeszcze innych pozytywów. Także tak to wygląda. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie, komentujcie, a ja obstawiam, że najbliższy test, jaki wykonam w Suzuki, to będzie właśnie na tym G S X X S-ie tysiączku. Także trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia i do zobaczenia. Hej!